Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Minecraft. I tak jak widzicie, już skończyłem ten lasek, tą plantację, tę plantację drzewek wbudowaną w centralną bazę. Tak jak zapowiadałem, nie pokazałem tego w całości w poprzednim materiale, ale tak jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Przy okazji doczytałem jeszcze na fanowskiej Wikipedii Minecrafta, jak to wygląda z respieniem się potworów. No i faktycznie na liściach potwory się nie respią. Dodać więcej takich opuszczonych pięter, bo zauważyłem, że wcześniej jeszcze jak nie było tego podziału na górny magazyn, rezerwy magazynowe i całe takie wkomponowanie w centralną bazę, no to sobie pozwoliłem też na kilka takich pięter, które obecnie no już właściwie nie są aż tak praktyczne, jak były, znaczy nigdy nie były jakoś bardzo praktyczne, ale nie mają już teraz tak wiele, że tak powiem, dla mnie, może tak się wyrażę, estetycznego sensu jak dawniej. Obecnie wydaje mi się, że one są po prostu, że tak powiem, obciążeniem dla rozbudowy bazy, ponieważ no jeżeli zostawiłbym teraz w pełni całe to piętro z ułożonymi zbrojami i całe to piętro z jakimiś zlotowanymi czy też zużytymi prawie w całości bądź częściowo przedmiotami, no to też mam tutaj taki, taką dodatkową, że tak powiem, pracę, mianowicie no kolejne dwa piętra, które po prostu są ciągle do rozbudowy. I o ile już wcześniej mówiłem, że raczej to podłoże nie będzie już tak dokładnie wyłożone jak wcześniej, czyli no nie będzie na przykład tego poziomu drewna i tak dalej, i tak dalej, to jednak pójdę, myślę, o krok dalej i to właśnie będzie raczej motyw przewodni tego odcinka. Mianowicie zamierzam to przenieść na inne piętra, na których jest miejsce, przynajmniej to piętro. Natomiast jeżeli chodzi o zbroję, to jeszcze się zastanowię. Najpierw czas przygotować taką wstępną strukturę kolejnych skrzynek, z których będę dostarczał te przedmioty z tamtego górnego piętra, które chcę, którego chcę zmienić status na pusty, a później prawdopodobnie opuszczony. Chwilę to potrwa, ale przez magię montażu dla Was to będzie moment. Na razie wstępnie przygotowałem coś takiego. W międzyczasie stwierdziłem, że też nie chciałbym zużywać znowu nadmiarowo dużo kolejnych bytów, w tym wypadku etykiet, więc jeżeli bym teraz przy okazji tych przenosin ograniczył ich ilość, no to by wyszło to też dla ogólnej optymalizacji bazy, że tak powiem, na plus. I stwierdziłem, że jak na przykład mam dość mało przecież w większości tych przedmiotów właśnie z tamtego piętra, jakichś siekierek, kilofów i tak dalej, no to po co w ogóle to tak dzielić na każdą kategorię, na pojedynczą skrzynkę i właśnie taką etykietę, jeżeli można by było to uprościć i gdzieś tam po prostu zawrzeć inną nieco symbolikę i powiedzmy zrobić to po prostu wewnątrz skrzynek, tak to układać, podobnie jak na przykład sety układam wewnątrz skrzynek. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o same sety, to bardzo możliwe, że nawet nie będę musiał wykorzystywać rezerw magazynowych, tylko możliwe, że też bym jeszcze wszystko zmieścił chyba tutaj, jeżeli faktycznie uproszczę to miejsce na itemy z tamtego pierwszego piętra, czy tam drugiego, tego dawnego górnego magazynu. trzy tysiące dwieście czterdziesty szósty dzień, a ja, słuchajcie, układam kamienne miecze. Totalna abstrakcja, jeżeli chodzi o tę serię. W każdym razie tak, ułożyłem już dość dużo tych przedmiotów. Chciałem wam teraz już pokazać w praktyce, jak ten układ nowy będzie wyglądać. Chciałem, żeby było mniej skrzynek. Właściwie to mi wyszła taka ogólnie kolejna macierz, która no póki co raczej ilościowo, jeżeli chodzi o skrzynki, zajmuje chyba więcej niż poprzednie ustawienie. Ale nie ma żadnego problemu, ponieważ w przyszłości i tak, jak podsumuję już to wszystko, przeniosę to wszystko, co było z tych dwóch pięter i powiedzmy w cudzysłowie skompresuję je w miarę tutaj, na tym piętrze, to wydaje mi się, że sumarycznie i tak będzie tych skrzynek znacznie, znacznie mniej. Natomiast tak, Z jednej strony część faktycznie sobie przedmiotów, to znaczy skrzynek na te przedmioty uprościłem. Na przykład tutaj widzicie, jest symbolika po prostu siekierki. No i faktycznie są siekierki, tutaj w domyśle na tej linii mają być drewniane, no że nie mam teraz jeszcze, jeszcze tutaj jedną dokraftuję tylko jako powiedzmy symbol. Natomiast tak jak widzicie, no tutaj wszystkie wcześniejsze, jakie kiedyś używałem, to już sobie też ułożyłem, łopaty i tak dalej też. Motyka, tak, motyki też. Tutaj z mieczami jest troszeczkę inna sytuacja, ponieważ złote miecze wypadają z dawniej pigmenów, obecnie piglinów i ja je wszystkie też zachowuję. Więc tutaj stwierdziłem, że jest ich na tyle dużo, że zrobię po prostu na dwie linie, dwa rzędy jakby na każdą kolejną skrzynkę. Też z tego powodu, że no tutaj raczej ta linia nie będzie mi potrzebna na potencjalnie kiedyś w przyszłości netherite'owe przedmioty, wystarczy, że tutaj już będą diamentowe, bo tak jak widzicie, już gram tutaj na tym save'ie bardzo, bardzo długo, a te netherite'owe rzeczy nie są za bardzo dla mnie priorytetem, bo nawet na tą chwilę mam cały czas diamentowy miecz, ten mój główny, który używam, więc to dopiero, żebym miał jeszcze tutaj gdzieś zbierać jakieś netherite'owe rzeczy, raczej to się nie wydarzy, tak mi się wydaje. Jeszcze kamiennych właśnie mieczy mam bardzo dużo, jeszcze chyba wszystkich nie przeniosłem, nie jestem pewien. I możliwe, że tutaj nie starczy mi cały ten rząd skrzynek, czy wiersz bardziej, wiersz skrzynek powiedzmy, tak, że tak powiem excelowo. Natomiast pomimo tego, że tutaj mogę mieć tych kamiennych mieczy finalnie chyba nawet więcej niż złotych, nie jestem pewien, ale to jest bardzo możliwe, to jednak tutaj nie stwierdziłem, że nie zrobię takiego standardu, że będą na jednej linii, w jednym wierszu właśnie te, to znaczy w dwóch wierszach, tylko właśnie zostawiłem na jednym, tak jak większość innych przedmiotów. Z tego powodu, że już raczej ich nie będę więcej produkował w przyszłości, tak? Nawet jak teraz zajmie mi dużo więcej, powiedzmy, skrzynek na przechowanie teraz tych kamiennych mieczy z uwagi na ten obecny standard, no to i tak w przyszłości to już się raczej zatrzyma, że tak powiem, w miejscu ta ilość tych mieczy i raczej w przyszłości właśnie nowych nie będzie. Jeżeli tak, to sporadycznie może z jakiegoś lota, z jakiegoś przedmiotu, czy przedmiotu, potworka, czy czegoś takiego. Natomiast sam raczej craftować tego nie będę. Natomiast faktycznie w przyszłości znowu jakbym gdzieś się wybrał na zbieranie złota, no to faktycznie też tych mieczy będę miał znowu trochę więcej do ułożenia, więc tutaj w dwóch liniach to jednak ustawiłem też troszeczkę tak na przyszłość. Przy okazji jeszcze raz Wam pokażę trzy tysiące dwieście czterdziesty szósty dzień, bo to nie jest koniec tego odcinka. Jeszcze będzie dużo przenoszenia i wydaje mi się, że jak już wszystko przeniosę, to też pokażę Wam na końcu, który jest dzień. Będziecie mogli sobie porównać nasz trzy tysiące dwieście sześćdziesiąty czwarty dzień, ale nie ma się tym do końca co sugerować. Z tego powodu, że w międzyczasie też robiłem na tym save'ie inne rzeczy od ostatniej sceny. Tak więc porządkowanie to była też część tego czasu. Więc tak jak mówię, nie ma się już tym co sugerować, nie ma tego co porównywać, ale myślę, że faktycznie tak realnie może koło godziny dwóch faktycznego czasu zajęło mi przeniesienie tych wszystkich rzeczy z górnego magazynu tutaj do centralnego magazynu, przy czym, czy też głównego magazynu, też tak można właściwie go nazwać. Przy czym oczywiście nie można mylić rezerw magazynowych z górnym magazynem, mimo że fizycznie rezerwy magazynowe są na górze względem wszystkich pięter centralnej bazy. Natomiast chodzi tutaj o definicję, właściwie to górny magazyn no przestał już magazynować cokolwiek, bo wszystko inne znajduje się już w rezerwach magazynowych. Wszystkie wcześniejsze piętra związane z górnym magazynem, mówię tutaj oczywiście o nazewnictwie, no już właściwie nie działają w takiej formie, w jakiej działały wcześniej i prawdopodobnie te dwa piętra wcześniejsze, które właśnie służyły mi za piętra górnego magazynu, które służyły mi za przechowywanie zużytych, wyczerpanych mniej lub bardziej przedmiotów, których, które właściwie wcześniej używałem, albo jakichś, które po prostu pochodzą z łupu, z jakichś potworów, no to wydaje mi się, że te wszystkie piętra z tymi właśnie przedmiotami już nieaktualnymi będę też za jakiś czas stylizował na opuszczone, ale to może gdzieś w jakimś kolejnym odcinku albo po prostu gdzieś tam w międzyczasie to zrobię. Natomiast na razie chcę je zostawić puste z tego powodu, że już raz była taka sytuacja, że jednak jedno opuszczone piętro musiałem ponownie przebudować na aktualne, tak było w przypadku plantacji drzew, więc na razie je zostawię, może się okazać, że w międzyczasie jednak mi się do czegoś te piętra przydadzą. Jeżeli chodzi o, o te itemki, no to tutaj nie ma nic ciekawego.
Miałem tutaj jeszcze dorobić taką dla jakby proforma, dla symboliki tutaj jeszcze dorobić chociaż jedną, jeden przedmiot drewniany, tak, tutaj w tym, w tym wierszu, w skrzynkach dla danej kategorii, ale myślę, że sobie to na razie odpuszczę. W każdym razie to jest ułożone, tak widzicie, w taki właśnie sposób. Tutaj na przykład możecie zobaczyć, że jest dużo takich lewitujących skrzynek. Wynika to z tego, że akurat tutaj ta kategoria z mieczami jest dość mocno zajęta. Też mówiłem, że nie będę tutaj na tym wierszu wrzucał kamiennych, jednak wrzuciłem wyjątkowo, bo tak jak widzicie i tak tych skrzynek się zrobiło dużo. Ja później dopiero zacząłem tak układać resztę według tego standardu, a część jest ułożona jeszcze w linii jednej, ale tak już zostanie. Sobie będą takie lewitujące skrzynki, a kiedyś tam może za jakiś czas, jak będzie potrzeba, to też się tutaj dorobi od dołu, aczkolwiek bardzo możliwe, że to nigdy po prostu nie nastąpi, z tego powodu, że no tempo przyrostu, że tak powiem, wzrostu ilościowego tych przedmiotów jest tak marne w ostatnim czasie, prawie że żadne, że właściwie to jest mała szansa, że się to wydarzy. Ewentualnie jeszcze może z łopatami z tego powodu też tutaj tymi żelaznymi, z tego powodu, że one też chyba gdzieś skądś dropią. Ale poza tym to wydaje mi się, że te kategorie i tak będą bardzo, bardzo wolno się rozwijały. Natomiast przechodzę już do setów i tutaj też uprościłem troszeczkę tą taką symbolikę, jeżeli chodzi o te stojaczki, z tego powodu, że po co mi też kolejne entities tutaj na tych chunkach, tylko więcej mocy obliczeniowej zużywam, więc no, absolutnie bez sensu. I teraz to uprościłem, tą symbolikę, po prostu na przykład tutaj, jeżeli jest kategoria ze skórzaną zbroją, no to ona oznacza, że w skrzynkach w tym, w tym wierszu, w tym, w tej linii są po prostu domyślnie właśnie skórzane sety, natomiast na tym drugim poziomie skrzynek są enchantowane i dokładnie tak samo jest ze wszystkimi innymi setami. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dnia i całego życia. Cześć!